Witam, trzynastego luty, czyli już poniedziałek. dwadzieścia cztery po, ja już kończę pracę. Postanowiłem rozpakować paczkę. Nie wiem, co w środku jest, odebrałem ją w piątek albo w piątek albo w sobotę. W każdym razie nie otwierałem, bo mam pewien problem z dostawcą wyświetlaczy. Czekam na trzy X-a, X S-a i X S Maxa. Jeden X mi okazał mi się wadliwy po rozpakowaniu. Tam na sklepie ramka była wadliwa, gdzieś plastik uszczerbany był. Odłożony jest na odesłanie. Czekam na Xa, miał przyjść w piątek. Nie przyszedł. Dostałem komunikat. Eee, właściwie miałem sobie to odczytać, zapomniałem o tym. Mam gdzieś na poczcie. Dostałem komunikat, że moja paczka została opóźniona, bo coś tam, coś tam, coś tam na sortowni. Zaraz to odczytam, a tu w międzyczasie, o, już mi się poczta otwiera, a tu w międzyczasie, w międzyczasie sobie otworzę. Co mi tam przyszło? Sekundkę. Jak to było? Tak, twoja paczka od la, la, la jest opóźniona. Już to czytam. Dzień dobry, z przykrością informuję, że paczka o numerze nadana przez nie dotarła do filii, nie dotarła do filii doręczającej. W związku z tym doręczenie w uprzednio wskazanym terminie nie jest możliwe. Kolejna przewidziana data dostawy trzynasty zero drugi. Kurde, i tak mi to opóźniło, bo wszystkie telefony, które miałem, miałem zrobić przez piątek wieczorem, sobotę jeszcze być wrzucone, miał być do paczkomatu. Tak naprawdę pacz-, e, e, kurier i tak by go nie odebrał, dopiero by go odebrał w poniedziałek. Ale mimo wszystko ja bym nie miał opóźnień i no i ułatwiłoby mi to znacznie, no, ustalenie sobie kolejki. W każdym razie no tak się nie zdarzyło. Liczyłem, że w sobotę dos-, kurier dowiezie paczkę, tam, które tam miały jakiś tam problem, to zazwyczaj w soboty były dowożone, ale też się tak nie zdarzyło. No i niestety dopiero będę miał w poniedziałek części, więc nie wiem, jaki tam jest w paczce tak naprawdę, ale w każdym razie na pewno do niego nie mam po prostu wyświetlaczy. I zrobię ten wyświetlacz, w poniedziałek przyjdzie, w poniedziałek go zrobię i w poniedziałek go jeszcze tam wrzucę do paczkomatu. No ale gdyby <clears throat> był rano, w pacz-, w poniedziałek z paczkomatu zabrany, to na wtorek by klient miał. A tak to na wtorek klient raczej nie będzie tego mieć. W ścierkę za, z, zapakowany i w gąbkę. Mało tego wypełniacz. A, to jest X S Max. X S Max. No nie mam do X S Maxa, między innymi do tego jest w paczce. Ale tutaj chłopakowi się tu nie spieszyło, z tego co pamiętam. Aż tak. Czy ja tu pamiętam, że ten telefon był wy-, wygięty?
No ale dobra, wygląda na to, że jest w oryginale, dlatego że nie wypadają te kawałki. I co tu się dzieje? Wyświetlacz na pewno mam wymienić, z tego co pamiętam i... Aha, dobra, szczała jest tylko. Jakieś informacje w środku, patrzcie. Nie mam żadnych informacji, nie mam kodu. A prosiłem wrzucić kartkę do środka. No, kod, jakiś numer telefonu, adres do odesłania. No nie mam nic, no tak naprawdę nie, nie wiem. Co lepsze, jeszcze klient chyba kartę zostawił w środku. <laughs> Tak, jest karta Orange'a w środku. Nie Orange'a, i, i to jest jakaś angielska. Spoko, ma być tu założony jakiś T F T zwykły. Ale jaja. To będzie telefon z komunikatem. No i co mam tu zrobić? To może wstępnie sobie go uchylę. Położę na podgrzewacz. Może i klient już mi za niego zapłacił i yy, zaraz to sprawdzę, spróbuję to zweryfikować, ale tak czy tak i tak bym przelewu nie miał na koncie i tak i tak bym go nie mógł klientowi puścić, bo jak ja mam klientowi zgłosić na przykład... Yy... Nie no, mam w historii chyba połączeń, mam tutaj pana. Tak, mam w historii połączeń, mam, es em esowo się też dogadywaliśmy, dobra, to ja mam tam chyba dane do niego, ale sobie na tym telefonie, na którym nagrywam. Yy, sprawdzę, czy jest taki przelew, ale podejrzewam, że przelewu nie może być, dlatego że przelew dopiero wtedy następuje, kiedy wybiję paragon, a paragon mogę wybić wtedy, kiedy wyświetlacz mam zaksięgowany. Ja oczywiście sobie to, yy, jak jutro przyjdzie, to od razu sobie to zaksięguję. I wszystkie te zaległe, czyli X A, X S, X S Maxa, X S-a zwykłego zrobię. Zrobię go jutro. Teraz sprawdzę szybko, czy jest, mam przelew na koncie, ale raczej nie, no bo nie zgłaszałem tutaj. O kurczę, S M S mi jest potrzebny z tokenem.
Ach, S M S mi jest potrzebny, a teraz nagrywam. Dobra. Także nie sprawdzę. To może szybko rozkręcę. Nie jest tak źle z tym wyświetlaczem, widzę. Ale mówiłem, ludzie, kartki w środku, kartka. Cześć Maciek, to ja, nie wiem, Bartek. Nie wiem, imię, nazwisko, numer do paczkomatu zwrotny, e, jakiś kontakt mailowy, telefoniczny, cokolwiek, no. Dobra, to tak na minutkę dosłownie na podgrzewacz i zobaczmy, co tam w środku. Trochę mi się niestety przeciągnęło, no same problemy. Mam też trochę problemów zdrowotnych, jeśli chodzi o rodziców i babcię, i dlatego tak mi... No mam trochę opóźnień, bo muszę jechać do Kielc, do Starachowic. Musiałem jechać, no i tak wyszło. A, jeszcze mam jeden nagrać, kurde, mam jeszcze nagrać przecież i iPhone X, w którym nie działa Face, Face I D. Sekundę, ja sobie jeszcze tylko wygrzeję chwilkę tamten na podgrzewaczu. Zdejmę szkło hartowane. Zdążyłem telefon odebrać z gwarancji i przykleić szkło hartowane. Właściwie zdążyłem go aktywować i zorientowaliśmy się, że nie działa po prostu Face I D. To jest telefon mojej mamy. Wywala taki komunikat. Zaraz będę robił z tego film. Ciekawe. Dobra, to tak. Wystarczy może tego wygrzewania. Teraz widzę, jest delikatnie wykrzywiony telefon. Ale po takim upadku ma prawo. Czy upadku, czy zgnieceniu, czy coś się go przejechało. W każdym razie łatwo się otwiera.
No ta uszczelka tutaj, znaczy tak to bardzo dobrze jest, ok, w porządku, to wszystko jest w jak najlepszym porządku jak na razie. Ale to się wszystko rozpuściło i tego byśmy nie wykorzystali, bo no tutaj mega, naprawdę mega glut się z tego zrobił. Dobra, to będzie trzeba oczyścić. Bardzo łatwo się otworzył. Zbyt łatwo. I tak, ja nie będę nic tu więcej grzebał, bo wygląda to dobrze. No ja mam rękawiczki, widać tu jakieś ślady, ale no nie jest źle, jest super w sumie powiedziałbym. I o to chodzi. Dobra, ja sobie go ściągnę tej podklejki ile mogę. Loguję się. Tak jak już jestem w środku, to zdejmę ile mogę, chociaż kurde, chciałbym iść w miarę wcześnie spać. Skończę to jutro. Znaczy tylko mi wyświetlacz przyjdzie i robię. No niestety, przepraszam szanowni kliencie za opóźnienia. Ale ja sobie zamówiłem wyświetlacz wcześniej, tak od razu po naszej rozmowie zamówiłem wyświetlacz, bo dogadywaliśmy się telefonicznie, z tego co pamiętam. Ale go po prostu nie otrzymałem. Mam nadzieję, że jutro dotrze, że wszystko jest ok, że tam co nic z tą paczką się nie stało. Dobra, w każdym razie ja go sobie składam do kupy. Wygląda to dobrze. Postaram się to pokazać, może tą wymianę w następnym filmie i może jakoś to w sumie połączę razem, a może i nie, może przekażę tylko klientowi tutaj filmik z unboxingu. Będą opóźnienia, będę informować dalej. Dzięki. No i teraz widać, jak, dlaczego bierzemy i wycieramy sobie te podklejki, bo jak ona pod, gdziekolwiek się przyklei, na przykład do tego wyświetlacza, to tak jak widać ciężko się tego pozbyć, ale na szczęście ten wyświetlacz i tak już idzie na śmietnik. No to jeszcze raz dzięki, pozdrawiam.